Superintendent. Kto to taki? Intendent bardziej nam się kojarzy z kimś, kto nas w coś zaopatruje albo coś nadzoruje. I rzeczywiście w przypadku Kościoła czy części kościołów protestanckich, ewangelickich, mówimy czasami o stanowisku, o funkcji superintendenta, czyli takiego specyficznego nadzorcy. W Polsce, jeśli idzie o ten tytuł, zachował się on w Kościele ewangelicko-metodystycznym. W Kościele reformowanym i w Kościele ewangelicko-augsburskim ten tytuł odszedł już do historii. Przechodziliśmy pewną ewolucję, zwłaszcza w naszym kościele, gdzie superintendenci stawali się seniorami, a obecnie są biskupami diecezjalnymi. W zasadzie funkcja jest taka sama. Będąc kilka miesięcy temu we wschodnich Niemczech, w Saksonii, na spotkaniu superintendentów, bardzo szybko się zorientowałem, na czym w ich przypadku polega funkcja superintendenta. Był biskup krajowy, czyli można powiedzieć takim ogólnym językiem zwierzchnik Kościoła Saksonii, i byli superintendenci. Ci superintendenci to byli nadzorcy pewnych okręgów kościelnych, z tym, że nieco większych niż dekanaty, czyli, czyli to było kilka, kilkanaście parafii położonych w danym mieście czy na danym obszarze i zwierzchnictwo nad tymi parafiami, czy w zasadzie bardziej nad pastorami, po prostu jeszcze należało do superintendenta, czyli struktura pastor, superintendent, biskup. Tak jak powiedziałem, w Polsce już w Kościele Ewangelicko-Augsburskim, w Kościele Reformowanym nie używamy tego tytułu. Ten tytuł pojawia się w Kościele Ewangelicko-Metodystycznym. Po co o tym mówimy? Dlaczego przypominam o tym właśnie pojęciu superintendent? Bardzo często zdarza się wziąć do ręki jakiś starszy dokument, starszą książkę, starsze opracowanie. No i tam znajdujemy, że ksiądz superintendent i tu pada imię i nazwisko. Jeżeli nie wiemy, kim był superintendent, no to zaczynamy się zastanawiać, kto to był. Czy to był może ksiądz, który zajmował się, no pierwsze co zanim poznałem sam to stanowisko, co taki ksiądz, kim taki ksiądz był, no to wydawało mi się, że jest to ksiądz, jest to ktoś, kto po prostu zajmuje się takim szczególnym administrowaniem, zaopatrywaniem danego okręgu kościelnego. To myślenie jest błędne. Superintendent kiedyś, dzisiaj biskup.